Dzisiaj z ramienia organizacji C N B A rzucam z połowy dla Grzesia. Rzucałem wcześniej razem z sędziami, statystykami C N B A. Teraz jako organizatorzy. Zobaczymy, za którym razem się uda. Pięć prób. Rzucamy dalej. Nie wiem, za którym, później policzę. I od razu nominuję kolejne osoby. Fundację M G trzynaście Łódź i wszystkich finalistów, którzy zagrają w, w finałach C N B A prócz Multibondu, którzy byli nominowani wcześniej, czyli Ball Don't Lie, Szara Strefa, ojej, ale się zmęczyłem, Hycom Basket Squad, czy o kimś zapomniałem? Los Parkiet Cleaners rzucali, no i Sporto. Pozdrawiam.